Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj moim zdaniem wyjątkowo ładne połączenie, czyli Kia CEED Hatchback, limitowana wersja wyposażenia Tribute Edition w kolorze Yucca Steel Grey. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia CEED 1.5 turbo, benzyna 140 koni, z automatem 7 DCT, 253 Nm momentu obrotowego i limitowana wersja wyposażenia Tribute Edition w kolorze Yucca Steel Grey. Cena 124 900 zł brutto. Finalna uzależniona jest oczywiście od rabatu negocjacji, ale już teraz mogę Wam powiedzieć, że ten model dostępny jest w ofercie wyprzedażowej rocznika 2024. Dlatego osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Jeśli chodzi o wyposażenie, to bazą tej wersji wyposażenia jest M, wersja M. No i dostajemy do niej pakiet, uważam, atrakcyjny pakiet wyposażenia, między innymi reflektory full LED, czujniki parkowania przód, tył, przyciemniane szyby z tyłu, kluczyk zbliżeniowy, elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami, kluczyk zbliżeniowy więc i podświetlane klamki, wykończenie z wersji L, pełna elektryka, składane lusterka, podgrzewane fotele, podgrzewaną kierownicę, nawigację z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, elektryczny ręczny i tapicerkę, którą znamy z wersji L, czyli półskórę. Po środku materiał, po bokach skóra ekologiczna, fotel wygodny, dobrze wyprofilowany, z manualną regulacją wysokości i z elektryczną regulacją podparcia odcinka lędźwiowego. Mamy tutaj również nawiew dla pasażerów z tyłu. Są dwa wloty i USB-C do ładowania urządzeń przenośnych na środku. Kamera i bagażnik w wersji hatchback, 395 litrów pojemności, dwupoziomową podłogę. W tej chwili ona jest w dolnej pozycji, a tu jeszcze mamy koło dojazdowe.
I fotel pasażera. Manualna regulacja wysokości, elektryczna regulacja podparcia odcinka lędźwiowego. Fotel oczywiście podgrzewany z trójstopniową regulacją. Deska. Start stop. Zegary, które znamy z wersji M. Nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica, tak samo u pasażera. USB-C do ładowania urządzeń przenośnych, USB-A pod CarPlaya, pod Android Auto albo pod pendrive'a z muzyką. Tryb sport, wyłączenie start-stopa, włączenie, wyłączenie czujników, włączenie kamery. Elektryczny, ręczny i autohold. I co fajny autohold. Samochód go zapamiętuje. Elektrochromatyczne lusterko, schowek na okulary. Wszystko jest tak, jak być powinno. No a w tej chwili cena dobra. No i najlepsze jest to, że rabat wyprzedażowy łączy się z rabatem dla działalności gospodarczych, z rabatem dla wspieranych zawodów, czyli tudzież służb mundurowych. Ładne. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Dziękuję i do następnego razu. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.